Widzowie, w tym odcinku zagramy sobie na Brookheven, po prostu takie normalne życie na Brookheven. Zobaczymy, co tutaj będzie się odwalać. Na razie jest kilka osób. Dzisiaj gram ze Spiderem, przywitaj się.
Siema.
To dobra, pierwsze trzeba znaleźć oczywiście jakiś dom. Dobra, widzowie, gdzieś koło miasta weźmiemy, koło centrum. I jak coś to gram na telefonie, więc no po prostu mi łatwiej nagrywać na telefonie.
Dobra. Weź o tam o, może.
Tylko ja już wziąłem dom, tylko teraz zobaczymy, jaki to będzie.
Ja tam będę.
Dobra, no.
Sąsiadem.
Napiszcie widzowie, jaki by wy dom byście wybrali. No to nie wiem, no sobie.
Jaki by tu kupić?
No, też tak myślę teraz. Ja chyba sobie taki, no, taki po prostu taki normalny sobie kupię. Się kupiliśmy, to jest nasz pierwszy samochód, taki pierwszy, jeszcze nie jesteś nasz najlepszy.
Dobra, muszę...
Ej, gdzie on zniknął? Aha, no tak, jak jest samochód dom, to znika wtedy. Teraz tylko wyjdziemy nim. Dobra, samochód zaparkowany. Teraz się rozglądamy na naszym domu. No tutaj salonik pięknie, nie wiem, zmieściłoby się tutaj z no, 6 osób. Czy tam kuchnia blisko, fajnie, jadalnia, fajnie, wszystko na otwartej przestrzeni. Tutaj, co to jest za pokój? Nie wiem, a to jest kibel. <laughs> Co to jest ten? A tutaj jakieś tajne przejście? A jednak nie ma tajnego przejścia. Oczywiście, że nie ma żadnego tajnego przejścia. Mamy też grilla tutaj. Sypialnia na górze już koło... Tutaj jest łazienka.
Ja sobie tu wejdę.
Tutaj mamy pokój, kolejną sypialnię. Tutaj trzecia sypialnia i oddzielna łazienka. No to teraz będzie czas wybrać zawód jakiś, jaki będziemy chcieli mieć. Trochę się zastanawiałem, ale wybrałem policję, Spider i tak samo, nie? Prawda? Też wybrałeś policję? Dobra, to teraz trzeba się tylko przebrać. Już jesteśmy przebrani mniej więcej, tylko bluzę zostawiłem. Tak dla mniejszego rozpoznania. O, jesteś wysoki. No i jedziemy.
No, trochę podpakowałem.
Weź sobie też jakiś samochód policyjny, żebyśmy ten... W ogóle ile osób jest na tym serwerze? Tylko kilka osób. Dobra.
No nie no.
No to szukamy teraz policji. No, jak będziemy teraz szukać jakieś zgłoszenia może będą. Dobra, widzowie, znaleźliśmy jakiegoś dziwnego gościa, podejrzanego. Tutaj zaczniemy do podchodzić. Zobaczymy. Napiszemy halo do niego.
No nie wiem. Ten się w ogóle ciągle psuje. To jest jakaś dziwna koszulka. Halo, ziomuś. Nie wiem, spróbuję strzelić, tylko nie w niego. Co jest? Nie wiem, dobra, chodźmy gdzieś indziej. Zobaczymy, czy inni ludzie reagują na nasze pistolety. Na pewno tak się jest policjantem. Strzela się do ludzi. Dobra, w tym Brookhaven się w ogóle nic nie dzieje. Właśnie nawet żadnych samochodów nie ma. Nikt nigdzie nie jeździ. Dobra, widzowie, wszystko co na początku powiedziałem, to była tak naprawdę tylko przygrywka. Bo ja mam o wiele inny pomysł, będę po prostu tak jakby śledził Piotrka pod jego domem, tylko oczywiście nic nie wie, nadal jesteśmy policjantami, tylko teraz nie ma go koło mnie, więc będziemy się porozumieć tylko przez czat, więc ja szybko idę do jego domu. Dobra, widzowie, już jesteśmy. Teraz tylko zobaczmy, czy on jest w domu. Bo jak wcześniej widziałem, to on gdzieś tam był, koło niego chodził. Bo on tylko nas nie znalazł. Poczekaj, aż tutaj przyjdzie. Dobra, widzowie, chłopca jest w domu. Widzicie go? On jest w domu teraz. Są jakieś 8, pewnie mu się coś pomyliło. Nie wiem, dobra, ale może ty wejść. Sobie teraz stąd wyjdziemy. Dobra. Gdzie jest mój dom? On tak, zniknął. Dobra, ale widzimy się w moim domu. Dobra, widzowie. Zrobiłem sobie dom na drzewie, żeby wszystko wysoko widzieć. W ogóle jesteśmy sami na serwerze, to nie jest prywatne. A wcześniej było to, nie wiem, 7 osób. W ogóle nie wiem. Może weźmiemy sobie lornetkę, jeśli jest i działa. Dobra, mamy lornetkę, działa. I Spider jest chyba właśnie teraz w domu. Już go widziałem, o dobra, jest tutaj. Wejdę w sumie na drzewo. Kurde, nie mogę wejść. Co jest? Co on robi? Dobra, siema, holo. Wow, ziom, skąd ty się wziąłeś?
Dobra, napisałem, żeby szedł ten wybór. Dobra, musicie go trochę słyszeć, bo on tam też rozmawia z innymi osobami, podaruję to. Dobra, ale tylko sobie za tutaj dom. Co jest? Dobra, widzę, wywaliło mnie, ale wszystko już jest dobrze. Chyba, mam nadzieję oczywiście. Muszę być doświadczony. Tak, przy nie mogę wchodzić, to nie wiem, idziemy dalej szpiegować. Muszę. Idź spać. My idziemy. Ale oczywiście nie na długo. Tylko musimy się skradać. Dobra, idziemy. Dobra, już wiem, gdzie jest policja, też ją znalazłem. Nie, nie mam swoich przedmiotów, zaraz je wezmę. Dobra, my już jesteśmy. Idziemy na dół. On gdzieś powinien być. W tym mieście, nie wiem, weźmy sobie deskorolkę. Gdzieś koło policji. Dobra. Gdzieś go widziałem? O! Tam był. Tylko już poszedł.
Teraz za mną. Co jest? Pali się. Trzeba wziąć jakąś gaśnicę. Szybko bierzemy, bierzemy. Gdzie ona jest? Dobra. Nawet nie działa. To się chyba będzie paliło. Ej. Salon kosmetyczny. Czerwony dawaj. Od razu lepiej. Co w ogóle robi? Nie wiem, ja idę go też sobie pooglądać. Dobra, idziemy się teraz do niego skradać. Stoi gasi pożar. Już chyba wie, gdzie jest. Mamus, tam idź. Trzyma po angielsku, pisze w sumie. Musi znaleźć chyba. Gdzie on jest? Dobra, tak myślałem. I nie mam bata, żeby tej zauważył. Tu jest tyle lepiej. Tylko zacząłem skradać, bo wtedy jestem niższy trochę. Albo w sumie mam pomysł.
Teraz to się wszędzie wcisnął przecież. Spadamy nawet nie wygląda tak powolno. Musimy go tam znaleźć. Może w sumie poszedł do domu? Może w domu. Nie ma go tutaj. Szkoda. O, już. No nie teraz nie wiem. On to jest mega mocne. Nie wiem, zobaczę, może gdzieś w mieście. Tylko wydawało, że gdzie on jest. Huśta się na huśtawce tam. Tyle szukania na coś takiego. Tirem będzie jechał. No to jest taki wysoki. Są takie niziutki przy nim. What are you doing? What are you doing? Bo nie chcę zawsze do niego strzelam. Mam pomysł. Nie widzę, czy ten do mnie strzelać. Jak on tak może? Ale niech wie, że kara go ominie. Niesie mnie gdzieś. Gdzie on mnie niesie? Przecież ja miałem go śledzić, a nie on miał mnie nieść gdzieś. Skocz. Dobra, tylko teraz musimy sobie normalnie zrobić. Dobra, ej. Ja chyba sobie nie zmienię, bo nie wiem, bo się tak zlagowało coś. On sobie ciągle minki zmienia. Dobra. Ja zaraz od niego żądam kary. Co on robi? <laughs> Tylko jest spróbuję zabrać nowy... What the hell? Jest gdzieś więzienie chyba? Co jest?
Dawaj na mnie. I będziemy go w sumie. No zgódź się. Może przez to przejść. Zamknąłem się. Jak tam przez kibel. Dobra widzowie, wiem. Próbujemy go save.
Ej, co ty robisz?
Dobra widzowie, zastrzeliłem go, obrowałem, więc jeśli chcecie part 2, to zostawicie, nie wiem, z 10 łapek w górę pod tym filmem.